Tomasz Terlikowski, witam w Starciu Cywilizacji. Dziś będziemy rozmawiać o islamie, a naszym gościem, gośćmi są pani Sandra Solomon, aktywistka na rzecz praw człowieka, konwertytka z islamu na chrześcijaństwo. Witam serdecznie. I Artur Pawłowski, pastor, witam serdecznie. Zacznijmy od takiego pytania, które teraz nieustająco wraca.
Witamy.
Czy islam jest zagrożeniem?
Do you think that Islam is a threat?
Yes.
Tak.
Dlaczego?
Why?
Uh, because it's not uh, a religion of peace, it's not religion to begin with.
Dlatego, że nie jest religią pokoju, przede wszystkim nie jest systemem religijnym.
It's a political ideology
Jest polityczną ideologią,
to, dom- to conquer and dominate.
aby zdobywać i dominować.
Uh, Muslims around the world, they believe
Muzułmanie na całym świecie wierzą w coś takiego, co się nazywa szariat, że Koran jest ich konstytucją.
in Sharia law. The Quran, it's their constitution. They don't believe in other uh, constitutions.
Nie wierzą w żadną inną konstytucję.
So political Islam, it's a, it's a serious threat to the West.
Polityczny islam jest poważnym zagrożeniem dla Zachodu.
A jest islam niepolityczny, tak jak sugerują niektórzy europejscy ideolodzy czy i europejscy intelektualiści?
Do you believe that there is non-political Islam?
No.
Nie.
Dlaczego? <laughs> Why?
Why?
Well, Islam uh, on its own, like when Muhammad uh, left Mecca
Kiedy Mohamed opuścił Mekkę
and he went to Medina, he established the Islamic State.
i poszedł do Mediny, rozpoczął islamski kraj, państwo.
Państwo.
There is no separation between religion and state in Islam.
Nie ma separacji między religią a islamem.
The source of the uh, Sharia law, it's from the Quran.
Źródłem szariatu jest Koran.
And so uh, Muslims, they have to obey and submit to Sharia law.
Muzułmanie muszą się poddać, podporządkować islamowi i szariatowi.
So therefore, uh, it's, it's a political regime that uh, it doesn't uh, even stay on, on one place. It's the main uh, goal. It's to conquer, to do the conquest,
Dlatego jest politycznym reżimem, którego największym celem jest zdobywanie,
to spread, to take other people's land and to slave them and to take uh, their spoils.
aby za- zabrać innym ludziom ziemię, aby ich zniewolić.
We have fourteen hundred years of a proven history
Mamy tysiąc czterysta lat na to jako dowód
of Islamic conquest.
islamskiego zdobywania.
I pani zdaniem to będzie trwało dalej? Będzie dalej islam zdobywał kolejne kraje? Odbijał, bo przecież część z krajów Europy już islamskich było.
Do you believe that this will continue, that the Islam will be spreading and conquering and taking?
Uh, yes, uh, because uh, that's what I've been taught
Tak, dlatego że tak mnie uczono.
since I was in Saudi Arabia.
Odkąd byłam w Arabii Saudyjskiej.
Uh, they, they told us that we have to uh, wage a jihad.
Mówiono nam, abyśmy wprowadzali dżihad.
It's a war against the infidels.
To jest wojna przeciwko niewiernym.
The Islamic term is kafir.
Po islamsku to nazywa się kafer.
And we have to um, uh, uh, stay together, like at the, with the Ummah, like they call the Islamic nation is the best Ummah.
Musimy trzymać się razem i być w takim czymś, co nazywa się Oman.
And we have to build the caliphate.
Musimy zbudować kalifat.
So let's think of an Islamic empire.
Tak jak myślę o tym, jak imperium islamskie,
Yeah, think of the Ottoman, Otto, Ottomanic Empire. Uh, uh, same concept, because after the death of Muhammad,
otomańskie imperium. Po śmierci Mohameda
there were many caliphates.
było, było wiele kalifatów.
They rise and they collapse,
Podniosły się i upadały,
but they never stop.
ale nigdy się nie zatrzymywały.
And this one to be continue.
I ten ponownie będzie kontynuacja tego.
Ale zachodni kaznodzieje muzułmańscy czy islamolodzy mówią, dżihad tak naprawdę to jest walka wewnętrzna, walka z samym sobą, a nie walka z niewiernymi. Walka z niewiernymi to tylko niewielki element dżihadu. To, to, to nieprawda?
The Western imams are teaching, preaching that uh, jihad is an inner fight between a man inside. It's not against the infidels.
Yeah, that's a, a lie, because at the, the term itself, when you read the Quran in Arabic,
To jest kłamstwo. Dlatego, że nazwa sama w sobie, jak czytasz Koran,
it's totally different meaning.
znaczy zupełnie coś innego.
The oath that we have to give in schools
Przysięgę, którą każą nas uczyć się w szkołach, w szkołach, które musimy powtarzać w szkołach od maleńkości.
since we are young, Islam is our religion,
Islam jest naszą religią,
Quran it's our constitution, Muhammad is our prophet, Jihad it's our way,
Koran jest naszą konstytucją, Mohamed jest naszym prorokiem, dżihad jest naszą drogą,
and dying for Allah it's our ultimate dream.
umierać dla Allaha jest naszą, naj, naj, jest naszym największym marzeniem.
So the term jihad uh, at the Islamic uh, Uh, in the Quran, in the Hadith,
Dlatego, że same słowo
it doesn't mean a spiritual struggle.
dżihad, same słowo dżihad nie znaczy wewnętrzne jakieś tam.
Otherwise, we'll be all jihadists because everyone spiritual has a str- spiritual struggle.
Dlatego, że każdy z nas był dżihadzistą, byłby dżihadzistą, dlatego, że każdy z, każdy z nas ma wewnętrzną walkę,
No, but the meaning of it, it's
ale prawdziwe słowo, prawdziwe znaczenie tego słowa
to wage a war against the infidel.
to znaczy wytoczyć walkę niewiernym.
Powiedziała pani o szkole, w której was tego uczono. Co to za szkoła?
Uh, you were talking about school, that they were teaching you those types of things. What kind of a school that was?
Uh, I was raised in Saudi Arabia since I was nine years old.
Wychowałam się w Arabii Saudyjskiej, odkąd miałam dziewięć lat.
Uh, the Islamic uh, curriculum in the school,
Um, nauka w islamskiej szkole
it's very concentrated on the Islamic teaching.
skoncentrowana jest na islamie i naukach islamu.
Uh, we used, we used to memorize the Quran every day
Musimy się uczyć i um, zapamiętywać Koran codziennie
and read the commentary books,
i czytać komentarze do Koranu,
which, which is the explanational book for the Quran.
które mówią, co tak naprawdę tam jest napisane, co to znaczy.
And we study Sharia law
Uczymy się szariatu, hadith.
and Hadith, which is the life of Muhammad, what he said and what he did.
To jest książka o życiu Mohameda, o tym, co robił, jak żył.
In another way, we call it the Sirah of Muhammad.
Innymi słowy, nazywamy to Sira Mohameda.
So uh, based, based on that,
Na podstawie tego,
uh, I was very well uh, knowledgeable about Quran and uh, the Islamic history and Muhammad, the founder of Islam.
dzięki temu dużo się nauczyłam na temat Koranu i na temat życia Mohameda.
Other subjects in school, they don't focus on it as much as they focus on the Islamic teaching.
Inne rzeczy w szkole nie są tak ważne jak Koran i życie Mohameda.
I w trakcie tej nauki uczą was również dżihadu, wezwania do walki z niewiernymi?
Czy w trakcie... Um, <laughs> uh, while they are teaching you um, all those things, do they teach you jihad?
Of course, uh, they, as I said, the oath what we have to, to give in school.
Tak. Musimy y, przysięgę tą składać codziennie.
I grew up in a mentality to become a jihadist.
Wyrosłam w mentalności, aby kiedyś zostać dżihadzistką.
Uh, we need to uh, uh, do the conquest and the conquer. We have to fight.
Musimy zdobywać, musimy walczyć.
There's a term in Islam, it, it says, uh, Islam, it has the war, uh, the house of Islam and the house of war.
W islamie jest takie powiedzenie, że jest dom islamu i dom wojny.
As long as there's uh, countries or uh, People who's not uh, being conquered by Islam,
Dopóki są narody i społeczeństwa, które nie są zdobyte przez islam,
uh, we have to continue doing our jihad.
musimy kontynuować dżihad.
And there is many ways of jihad.
Jest wiele sposobów na dżihad.
It's, uh, it's either to become a jihadist like Hamas and ISIS and Boko Haram and Al-Shabaab,
Na przykład jak robi to ISIS i inne organizacje terrorystyczne w tej chwili.
like Al-Qaeda, Taliban.
Al-Qaida, Taliban.
These uh, groups are, uh, they're doing the physical jihad. They're doing jihad physically.
Te grupy robią to fizycznie, robią dżihad fizyczny.
And there's another ways of jihad by doing hijrah.
Są inne sposoby robienia, robienia dżihadu.
Przez hidżrę.
Hijrah.
Mhm.
Hijrah mean it's like when Muslims leave the Islamic country and they go to the infidel countries, which is any country who's not dominant, like uh, majority Muslims.
Hidżra znaczy, kiedy muzułmanie opuszczają swój kraj i idą do innych krajów.
Imigracja.
Dokładnie.
Yes, and they, uh, uh, they multiply in numbers.
Kiedy się rozmnażają,
And also a jihad with money
ro, robią również dżihad y, finansowy.
to finance the terrorist groups.
Aby finansować grupy terrorystyczne.
And also,
Również
uh, you have to, in your heart, praise those jihadists as a heroes
musisz w swoim sercu dziękować, modlić się o dżihadzistów.
and pray, yeah, and pray for them.
Mod- modlić się o nich.
Like, let's say if you cannot go physically fight, or you don't, or you don't have money to send,
Jeżeli nie możesz fizycznie iść i walczyć, albo nie masz pieniędzy, aby wysłać,
the, the least you can do
najmniej co możesz zrobić,
is to pray for them.
modlić się o nich.
That's uh, an Islamic term called dua,
W islamskim, po islamsku znaczy to dua.
Mhm.
uh, like, like a, a form of a prayer.
To jest forma modlitwy.
Uh, we used to pray it all the time, especially in Ramadan.
Modliliśmy się bardzo często w czasie Ramadanu.
Uh, we used to say like, oh Allah, give us victory over the disbelievers.
Modlitwa, która mówi o Allahu, daj nam zwycięstwo nad niewiernymi.
Or, oh Allah, help the jihadists everywhere around the world.
Albo o Allahu, da, pomóż e, dżihadzystom wszędzie, gdzie się znajdą na świecie.
So this is the least we can do, is to praise them in our heart and pray for these jihadists.
To jest to, co możemy zrobić w najmniejszej formie.
So therefore, so therefore the word jihad cannot be a spiritual.
Modlić się o dżihadzistów.
The fact that we call ISIS a jihadist.
Mhm.
Dlatego um, nie ma takiej opcji, aby był pokojowy dżihad.
Ale to w takim razie z tego, co pani mówi, to to, co widzimy teraz w Europie, ten masowy napływ imigrantów, uchodźców, uciekinierów z krajów islamskich, Afryki Północnej, ale także Bliskiego Wschodu, to, to jest także forma dżihadu.
So what you see right now in the Western civilizations, this massive amount of emigration, um, it is a form of jihad.
Yes, of course. It, I won't call it immigration. I call it invasion.
Tak, to nie jest emigracja, to jest inwazja.
It's part of a bigger plan.
To jest część większego planu.
We have fifty-seven Muslim countries.
Mamy pięćdziesiąt siedem muzułmańskich krajów.
They're not taking any immigrants,
Żaden z nich nie przyjmuje emigrantów, uchodźców.
especially Saudi Arabia, where I was raised.
Saudi Arabia, gdzie ja się wychowałam.
Saudi Arabia is a very rich country,
Arabia Saudyjska jest bardzo bogatym krajem.
and they can feed the whole Middle East for the next hundred years.
Mogą nakarmić cały muzułmański świat na następne sto lat.
And yet they did not take not even one refugee kid.
Ale nie przyjęli nawet jednego e, dziecka.
So it's, it's a part of the plan
To jest część planu,
for the destruction of a Western civilization.
aby zniszczyć zachodni świat.
And it's a war against
To jest wojna przeciwko
Judeo-Christian values,
judeo-chrześcijańskich wartości, zachodnich wartości.
the Western values.
A kto stoi za tą wojną?
Who is standing behind it?
Uh, many countries, uh, many countries, and uh, we have also uh, the betrayer in the West, the government who betrayed their people,
Wiele narodów. Mamy również um, rząd zachodni, który zdradził tak naprawdę swoich obywateli.
who who's uh, have uh, the, the globalist agenda
E, Taka globalistyczna, cel globalistyczny,
of open borders and, and the New World Order agenda.
aby otworzyć wszystkie granice i aby nowy porządek światowy zaistniał.
Ale zdaniem pani to nie będzie żaden nowy porządek światowy, tylko będzie islamski porządek, z tego co rozumiem.
Uh, but according to you, it's not going to be new, new world order, it will be an Islamic order.
But that's the whole point, because it fits together with the same agenda.
Uh, to jest to samo, dlatego że idzie ręka w rękę z tym planem.
They are using the Islamists
Oni używają islamistów do tego celu.
because there is no ideology
Dlatego, że to nie jest ideologia
on the face of the planet that they believe they wanna they conquer and take over.
na ziemi, która mówi, aby zdobywać,
Like we're facing nowadays, it's only Islam.
tak jak teraz w tej chwili widzimy to, jeżeli chodzi o islam.
Za chwilę wracamy do tej rozmowy. Naszymi gośćmi są, przypomnę, Sandra Solomon, aktywistka na rzecz praw człowieka, konwertytka z islamu na chrześcijaństwo i Artur Pawłowski, pastor, który tłumaczy. Zostańcie państwo z nami za chwilę. Poznamy historię pani Sandry, która nawróciła się, jak słyszeliście, chodziła do szkoły dżihadystowskiej w Arabii Saudyjskiej, zwykłej szkoły, jak rozumiem, religijnej po prostu, ale uczącej dżihadu, ale została chrześcijan- chrześcijanką. Za chwilę poznacie tą historię.